Witam. Dzisiaj będzie recytacja wiersza Ja w więzieniu oraz będzie omówienie głównie dotyczące się oczywiście polskiego więziennictwa i tego, co sprawiło, że bardzo pogardzam polskim wymiarem sprawiedliwości i dlatego warto zostać na omówienie, tak myślę. Zaczynamy. Tak więc wersja ostateczna, wiersz Ja w więzieniu. W areszcie śledczym, tym w Mysłowicach stojącym, siedzę i piszę, dając upust emocjom napływającym. Od rana siedząc na koju moim metalowym, do wieczora pisząc w notesie tym kolorowym, takie teraz sobie wiodę życie, sam ze sobą w izolacji. Piszę i tworzę, a w przerwach oddaję się medytacji. Wielu cierpiących kryminalistów z przypadku poznałem. Między przestępcami, których tutaj spotkałem. Czuję się tu obco, bo środowisko nieznane jest zupełnie, ale muszę tu przebywać i nie bratać się niepotrzebnie. Starałem się przetrwać i nie przesiąknąć tym miejscem, by wrócić do życia i nie zapomnieć, kim jestem. Na co dzień jestem z innymi na spacerze, w ciasnej klatce, w 20 jak ubojne zwierzę. Takich ludzi jak tutaj nigdy nie spotkałem. Poznać żywot szczurów okazję dostałem. Co oni robią z ludzi, ci sprawiedliwymi się tytułujący? Sami tworzą kryminalistów, ci statystykami myślący. Ja bym nie uwierzył, gdybym sam nie zobaczył, jak na piekło skazywał i beztrosko kawą się raczył. Czym to ja światu tak mocno zawiniłem, tak mocno naciskany i dręczony, w końcu do aresztu trafiłem. Tak się kończy wiersz. A odnośnie omówienia, no to tutaj tak najbardziej wybrzmiewa ten tekst o ciasnej klatce. No więc w areszcie, w którym byłem, oczywiście wiem, że to jest dość standardowe, no to wiele, wiele kwestii i procedur się po prostu łamie na potęgę. No i jak ja sobie siedziałem na grupie, no, w której było około 30 więźniów, no może nawet 40, bo nie wszyscy wychodzili na spacer oczywiście, no ale powiedzmy, że tak połowa wychodziła na ten spacer, no to było przeważnie paręnaście osób, czasem plus 20, jak była taka frekwencja dobra, no bo nie wszyscy wychodzą.
No, przeważnie nas prowadzili najczęściej na pole numer 6, które było kwadratem wylanym z betonu 5 na 5 metrów. Taki kwadracik wylany z betonu i po prostu otoczony siatką z każdej strony i z góry to oczywiście też drut kolczasty. No i nas tam pakowali na spacer godzinny. No i wyobraźcie sobie, nie jest trudno sobie wyobrazić, ile miejsca zostaje, jak się do tego kwadrata 5 na 5 wpierdzieli 20 osobników, nie? I to się jeszcze nazwie spacerem. No więc to jest coś, co tak <clears throat> na pewno łamie jakieś tam wytyczne i różne paragrafy. I to była taka rzecz, którą ja stwierdziłem, że ja się wcale nie będę wstydził tego, że ja byłem więźniem, jestem kryminalistą, bo ci, co mnie tam wsadzili, to są o wiele gorsi. Uznałem po prostu, że jak to jest możliwe, że mnie zamykają za złamanie jednego, dwóch czy trzech paragrafów, a oni przy tym zamykaniu mnie łamią ich paręnaście. Bo zarówno policjanci, jak i prokuratorzy, a w więzieniu tam, jeśli chodzi o te normy i ich obostrzenia, które oni mają wobec ludzi, to <clears throat> są po prostu pominięte razy 50 i dlatego uznałem sobie, że ja się nie mam zamiaru z tym ukrywać. Byłem kryminalistą i jestem, uważam, wyżej moralnie od sędziego, który mnie skazał. Taki mam statement. Tak. No co tu jeszcze powiedzieć? No nie za wiele. No. Będę odsyłał do swojej książki. W swojej książce mam bardzo dużo poświęcone mojemu przebywaniu w więzieniu, tylko że no, tą książkę dopiero zbieram na wydanie jej. W związku z tym serdecznie <laughs> zapraszam na mojego Patronite'a. Link do Patronite'a oczywiście znajduje się w opisie. Na kanale również znajduje się o wiele więcej treści, więcej wierszy, także zapraszam do ich przesłuchania. Jeśli się podobało, zostaw suba, lajka. Na razie, cześć.